Cześć, znowu miałem przerwę z nagrywaniem filmów, ale mam dla was coś nowego. I ta konkretna figurka pójdzie, będzie Wojtka niedługo. Jestem tu z jego tatą.
Cześć.
Który może powiedzieć cześć, cześć Wojtek. Także e, teraz możemy sobie go obejrzeć w pudełku, ale za chwilkę go zobaczymy na filmie. Także to jest Wildwheel, figurka, którą oglądałem w sklepach. E, sorry za hałas w ogóle, bo jesteśmy na dworze. Oglądałem w sklepie od jakiegoś czasu i byłem bardzo ciekawy. Ma gimmick taki elektroniczny. Coś takiego, tu możemy zobaczyć. I zobaczycie dokładnie, jak ona działa potem na filmiku i przyjrzymy się jej bliżej. Także zapraszam dalej.
A tak wygląda Wildwheel po wyjęciu go z opakowania. Także jak widzicie, mamy tu całkiem sporo różnych części. E, to jest sama figurka, także e, może odsunę to pudełko i przyjrzymy się mu bliżej. Także ta figurka, jak mówiłem, będzie... Już jest w zasadzie pewnie, jak ten film jest, Wojtka. Także mam nadzieję, Wojtku, że Ci się spodoba. E, tam pozdrów tatę. I tak wygląda figurka jako sama w sobie. Szczerze mówiąc, e, podoba mi się. Podoba mi się w ogóle ten design, ten wygląd. E, to mi trochę przypomina Worfa ze Star Treka. Ale ogólnie no jest ciekawe. Przypomina mi troszeczkę taki serial, on się nazywał e, Saber Rider and the Star Sheriffs, jeśli się nie mylę. I tam była taka postać, która mi właśnie przypomina tą postać. A dlaczego konkretnie, to wam pokażę za chwilę. Jeszcze może, żeby porównać sobie rozmiar, to tak wygląda obok Siege Starscreama, więc nie jest to specjalnie mała, specjalnie duża figurka, taka akurat. Myślę, że ma e, całkiem fajną ilość e, detali jak na ten, e, ten rozmiar. To niestety no tutaj nie, nie może się nam tak zgiąć, ale szczerze mówiąc z przodu aż tak tego nie widać, aż tak bardzo nie przeszkadza. Można to na przykład zająć tak, jeżeli ktoś woli, także mamy tu pewną dowolność w ustawieniu tego. Jeżeli chodzi o pozowanie, to mimo że aż tak dużo możliwości nie ma, to tak czy siak myślę, że można jakoś tak dynamicznie go ustawić. Szkoda, że akurat głową nie można obracać, ale no zawsze można, jest duża możliwość, żeby ustawić te ręce, więc myślę, że będzie najlepiej wyglądał w takim szerokiej pozie, ale można go też tak trochę biegnącego zrobić. Dzięki temu panelowi z tyłu można go też trochę tak jakby lepiej upozować, bo on blokuje nam trochę nogi i możemy zrobić, możemy zrobić jakąś taką pozę niby biegnącą. I najfajniejszą rzeczą w sumie są akcesoria. Mamy tu oczywiście główny taki gimmick podświetlany, który pokażę potem. Też może pokażę teraz. E, mamy taki przełącznik i kiedy go przełączymy, jak widzicie, pali się lampka, co może aż tak bardzo nie widać teraz, ale jak wyłączę trochę świateł, może będzie go widać bardziej.
O, może trochę za ciemno. Także troszeczkę może, może tak troszeczkę zmniejszymy to, gdzie to mam to pokrętło? Tak troszeczkę. I ona działa w ten sposób, że od wibracji to, to światło się robi coraz bardziej jaśniejsze, także nie wiem, nie wiem na ile to może jak przybliżę. Więc e, halo, uuu. Jeszcze raz włączymy. E, nie wiem na jak to będzie widać, ale jeżeli będziemy mówić w to, to ona powinna się tak rozświetlać, więc spróbuję się tak przybliżyć. Halo? Nie wiem, czy to widzicie, ale w miarę tego jak mówię, to powinna się robić jaśniejsza bądź ciemniejsza, także można zrobić taką symulację, że od mówienia to się podświetla bądź gaśnie, także jestem trochę ustawiony tak krzywo, żeby te wibracje dochodziły, ale mam nadzieję, że było to widać mniej więcej. Także z daleka, halo, uuu, no chyba teraz też widać mniej więcej, że to miga, tak mówię dosyć głośno, żebyście to widzieli, ale no tak to wygląda. Także no fajny bajer. Akurat, że tak powiem. I mamy tu dużo fajnych jakby akcesoriów i jednym z nich jest taka czapka. I właśnie w tej czapce to mi bardzo przypomina tą postać z serialu Saber Rider, więc dlatego w sumie chciałem się przyjrzeć tej figurce blisko, bo <laughs> fajnie to wygląda, jakoś tak. No, nie, ogólnie nie jestem fanem takich rzeczy, ale akurat jakoś w tej postaci wydaje się to spójne. I możemy też tą czapkę mu schować z tyłu, także żeby jej nie zgubić, także może się trzymać na plecach. E, mamy także tu jakieś inne akcesoria. Mamy dwa działka, które może trzymać w dłoni. Są takie pistolety, wyglądają trochę jak takie, może nie rewolwery, ale no troszeczkę przypomina to Dziki Zachód, powiedzmy. E, te części możemy przyczepić w różnych miejscach, ale chyba domyślnie wydaje mi się, że gdzieś na ramionach się je przyczepiało. Może sobie pomogę troszeczkę. Ok, czyli nawet na opakowaniu jest pokazane, że on powinien mieć tak jakoś te ręce, dłonie, nie wiem. Ale przełączymy to tu. Mi się osobiście podoba, jak są tak, więc tak to będę trzymał. E, no, tutaj wyglądają dziwnie, ale można je zostawić tu przy nogach. I co ciekawe, nie muszą się odłączać do transformacji, także ja chyba preferuję, jak są tu, no ale wy możecie sobie przyczepić gdzie indziej. E, tak jak mówię, troszeczkę inaczej chyba ustawiam te ramiona, ale no, mi się tak podoba. I mamy też takie coś. I to możemy taki pancerz mu tworzyć i to chyba no, Może potęgować trochę ten efekt, ale bardzo fajnie to wygląda pod światło. Ja nie wiem, czy to widać, ale w miarę jak ruszam tym i obracam, to tak fajnie łapie światło. Właśnie lubię takie różne materiały, bo naprawdę w zależności od tego, jak się ustawi, to możemy tak fajnie pokazać. Także tego. No i może przejdźmy do, do transformacji, ale zanim odciągając, trzeba się upewnić, że ciągniemy równo, żeby żadnego z tych bolców nie wyłamać, bo są dwa, także trzeba o tym pamiętać. I jeszcze jedna fajna rzecz, tu mamy takie miejsce na te działka, także może on mieć cały czas schowane w nogach, w takich jakby kaburach. Także w zasadzie wszystkie akcesoria może mieć na sobie jakby takim odłożone oprócz tego. To, to musimy odkładać na bok, jeżeli z tego nie korzystamy. I jeśli chodzi o transformację, e, niestety nie możemy tego e, schować w trybie samochodu. Wydawałoby się, że jest jakieś miejsce, ale niestety troszeczkę brakuje tego, żeby domknąć, więc ja to zdejmę. Wezmę na razie na bok. E, działka może też wyjmę, chociaż mogą zostać, nie trzeba ich wyjmować. Także, albo wiecie co, zmienię go z tymi działkami, a potem jeszcze je wyjmę, żeby to inaczej pokazać. Jeżeli chodzi o transformację, nie jest specjalnie skomplikowana. Łączymy tutaj nogi. Te dłonie nam się ruszają tak. Czyli robimy coś takiego, że tu idzie nam do tyłu i obracamy. E, teraz ruszamy to w ten sposób. Tu mamy takie bolce, które będą nam wchodzić do tej części tu. I troszeczkę ruszamy to tu. Nie będę na razie tego blokował, bo chcę jakby tak wszystko zrównać najpierw. I dopiero później wszystko, jak widzicie, wszystko w miarę fajnie się tu skleja. Tu musimy to docisnąć, jest w miarę równo. I teraz jeszcze, jak widzicie, działka cały czas są schowane w nogach, co jest fajne. I te zielone części także cały czas są. I teraz to robimy tak. I mamy coś takiego. Trochę poprawię kamerę. E, I to możemy sobie zostawić tak, albo ustawić tak, jak kto woli. Może być tak, tak wygląda dosyć fajnie. Także, jak widzicie, jest to futurystyczny taki pojazd. E, ja osobiście lubię takie designy, przypomina mi trochę filmy z lat osiemdziesiątych, jakiś Sędzia Dredd, czy może Obcy nawet. Tutaj mamy jakąś taką rysę, czy coś takiego, nie wiem, czy to jest na każdym, wydaje mi się, że to może być lekko uszkodzone, ale akurat dla tej postaci to powiedzmy, że nawet pasuje stylistycznie. E, koła mają ten ciekawy układ, że są jakby, nie są płaskie, tylko mają takie cieńszy tutaj element, przez co zazwyczaj takie figurki mogą się lepiej toczyć, przynajmniej z mojego doświadczenia. E, I to możemy cały, tak jak wtedy przyłączyć tutaj. I też mamy taki wygląd, ten fajny zielony plastik.
I jeżeli nie schowaliśmy tych działek tu, na szczęście możemy się dosyć łatwo do tego dostać, to możemy je wyjąć, zamknąć to z powrotem i mamy tutaj takie miejsce, żeby to przyłączyć. Możemy to zrobić na przykład w ten sposób. Nie, w ten sposób. I na tym jest pokazane, że one, żeby one były jakby takie do tyłu skierowane. Coś takiego. Także możemy mieć tak ułożone. Ale jeżeli chcemy, możemy też teoretycznie zrobić to do góry nogami, jeśli się nie mylę, albo coś takiego. O, coś takiego, czyli jakby... Nie, przepraszam, do góry nogami, czyli tak. I teraz są skierowane do przodu, ale no to nam wystaje do góry, ale no jak ktoś chce, mamy taką opcję. Ja osobiście chyba wolę je trzymać właśnie w środku, w nogach, tutaj w kaburach. No i zamieniając z powrotem, też jest proste, jak mówię, to możemy cały czas zostawić. Mi się wydaje, że możemy to podłączyć także w różnych miejscach, o. Także jak chcemy, możemy sobie zrobić coś takiego. Naprawdę jest trochę opcji. To możemy też tu zostawić i mieć jakby taki spoiler. Także sporo. Fajne, no lubię takie rzeczy, lub-, lubię, że to daje możliwości. No i dobra, odsuwając to na bok, jeszcze raz go zmienię w tryb robota. Także tu. E, musimy pamiętać, że nogi, jak ruszamy tak, to stoją, ale jeżeli troszeczkę bardziej weźmiemy, tak jak widzicie, to tak wklikuje i przez to figurka jest o wiele stabilniejsza. E, teraz tak, to nam podnosimy tu troszeczkę, co by najpierw tu, chyba najlepiej będzie nam te ramiona tu poluzować najpierw. Tak. Tak delikatnie, żeby tylko wypiąć je z tych stawów. Troszeczkę przesuwam je na bok i teraz mogę to odblokować i to ramiona wziąć na dół. To ruszamy tak. To nam sobie... Chyba oficjalne ustawienie jest takie, żeby ramiona miał tak. Chyba tak jest na opakowaniu. E, I można to też jakby wtedy bardziej widoczne są... O, bardziej widoczne są... O, nie widzicie, bo jest poza kamerą, to już pokazuję. Poza kadrem, przepraszam. E, to jest chyba oficjalne ustawienie, że te ramiona są tak niżej. E, wygląda to ok. Można właśnie dzięki temu zrobić coś takiego.
No. Także ten wygląd. E, mi się wydaje, że chyba lepiej wygląda coś takiego. Nawet chyba wtedy te ramiona ma wyżej i jakoś taki układ, ale to jest na szczęście, jest to jedna z tych figurek, gdzie mamy dowolność, jak chcemy to ustawić. Więc może weźmiemy go, uzbrojmy. O. Tu damy mu to działko, tu mu damy to. To może mu damy na nogi. E, tutaj mu to damy przyłączone tu. To jest chyba moje ulubione miejsce, żeby to trzymać, więc z tego jak sprawdzałem, to wygląda najciekawiej. No i możemy zrobić te, jakąś taką fajną pozę. I chyba damy mu ten kapelusz. Może tak nawet. Także naprawdę fajnie to wygląda według mnie. Ta część akurat najmniej używam. Szkoda, że jest zasłonięta twarz. Myślę, że wolałbym, gdyby... Chociaż to tworzy z hełmem jakąś taką całość. Ale wolałbym, żeby była możliwość, żeby tylko ta tarcza była bez, bez zasłoniętej twarzy, ale tak wygląda też bardzo fajnie. E, także mam nadzieję, że się spodobała wam ta figurka. Od jakiegoś czasu widziałem ją w sklepie i chciałem się jej przyjrzeć bliżej. I Wojtku, mam nadzieję, że tobie się podoba. E, daj tam znać, co ty na to. E, może masz jakieś rady, co, co by można było zmienić, bo jeśli wiesz, to się interesuje tym, jak to projektować te figurki. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na następny.